Będzie bardzo krótko. Nie umiem tak mówić, jak wszyscy księża przede mną, co do was mówili. Powiem króciutko, z serca, na chwałę Pana Boga, żebyście wiedzieli. You are not alone. Czyli nie jestem sam. Kiedyś od razu mi się kojarzy to z drużynami, z którymi kiedyś byłem. I powiem wam, że nie ma lepszej drużyny jak drużyna, którą prowadzi Pan Bóg. Grałem w drugiej lidze, o coś innego chodziło. Gdzie jeszcze byłem? O kibicowaniu wam nie będę mówił, ale też tam byłem. I teraz tak, Pan Bóg przeprowadził mnie do Salezjanów i żeby nie chwalić żadnego z księdza z osobna, <laughs> po prostu dziękuję Bogu za to, że wyciągnął mnie z tamtych innych złych drużyn, przeprowadził mnie do tych dobrych, tak? Teraz prowadzę w Środzie Śląskiej w oratorium Salezjanów, ich młodzież, młodszych, starszych. Prowadziłem też inne drużyny z biednych rodzin, trudne dzieci. Są one dla mnie motywacją. Zawsze czuję wsparcie od księży właśnie Salezjanów. Jestem ministrantem, tak? Też byłem w drużynie wcześniej ministrantem. <laughs> Teraz już lektorem, okej, synu? Jestem już lektorem. Tak. I co chciałem powiedzieć, co jest ważne dla was, że tam spotkałem największych przyjaciół, w ministrantów. Zresztą do tej pory to jest, to dalej działa, tak? Pan Bóg działa. Nie w drużynie gdzieś tam, gdzie grałem w drugiej lidze, tylko właśnie przy Bogu w ministrantach mam największych przyjaciół. Starych i teraz też. Dodatkowo jeszcze mam drużynę jedną, jestem salezjanem współpracownikiem. Też tam są piękni ludzie, dlatego że jest Pan Bóg. Dużo mówię o Panu Bogu, żebyście wiedzieli, że On jest najważniejszy w moim życiu. I jeszcze jako ministranci na samym końcu wam powiem już, jesteście rycerzami Pana Jezusa. To jest hasło, żebyście wiedzieli. Aha, i jeszcze jedna rzecz, o której było mało, ostatnio już naprawdę. Nie bójcie się pytać. Nie bójcie się prosić waszych księży salezjanów i rodziców o cokolwiek wam przyjdzie. Macie jakieś kłopoty w szkole, gdziekolwiek. Oni są stworzeni przez Jana Bosko i mają wam pomagać. Dziękuję bardzo.